Cześć kochani! <laughs> Welcome back to my channel. Witamy się z Budapesztu i lecimy właśnie pam pararam.
Właśnie siedzimy.
Dobra, siedzimy, ale wybieramy się do Abu Dhabi wygrzeć dupki i trochę odpocząć od zimna, chociaż no było ostatnio ciepło. I mamy jeszcze ile? Ze dwie godziny chyba do lotu, więc
Nie wiemy, co mamy robić.
no niestety, do miasta jest trochę za daleko, więc a kawkę.
Nie chodzi mi o to. Chodzi mi o to, że nie wiemy, czy przechodzić przez bramki jeszcze raz. W sensie przez tą.
A no tak. No dobra, no to tak, problem jest taki, że wysadzili nas na wylotach i no mamy kolejny lot, ale nie wiemy, czy musimy wyjść z lotniska, przejść przez kontrolę bezpieczeństwa i wrócić, czy możemy po prostu tutaj zostać i czekać na lot.
Przez kontrolę. Napisz, jak wiecie, to napiszcie w komentarzu.
Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. <laughs> Widzimy się później. Dawaj.
Ale się zatrzymam.
Naprawdę, no przysięgam. Głośniej.
Moje mocno.
Fontos, hogy hagyják hátra a csomagjaikat, és kövessék a planokra sort, fényképezők a legtöbb jók. Kérjük, jegyezzék meg az önököt legközelebb eső kijáratot, figyelembe véve, hogy az akár önök mögött is.
Jesteśmy na miejscu! Jezu, jakie to jest wielkie!
Wiesz? No.
Wow, jestem w szoku i idziemy teraz do hotelu i będziemy się check-inować i zaraz iść na jedzenie, bo jesteśmy takie głodne. Ale wow, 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 wow. Postanowiłam nagrać room tour, dopóki mamy czysty pokój, więc zaczniemy sobie tak. Tu mamy wejście i lecimy dalej. Tutaj zaraz, jak się wejdzie, jest szafa i tu mamy łazieneczkę. I w łazieneczce tu jestem ja, po całym dniu podróży, więc nie za dobrze wyglądam. No.
W tych ładowarkach dziwnych.
Mieszczą się?
Tak.
To dobrze. Bałyśmy się o kontakty. W każdym razie możemy wrócić do room touru. Hand and body lotion, hand wash, jakieś takie tutaj fiu, fiu, fiu. Eko. To jakieś do golenia w ogóle, grooming essential. Sustainability, wow. Dobra, wszystko co lubimy. Tu bidet, kibelek i taki, taka wanna. O, i tutaj też mamy odżywkę, szampon i nie widzę co jeszcze, pewnie jakiś shower gel, więc fajnie, fajnie. Tutaj jest przejście do pokoju obok zapewne. Tu znowu ja. I tutaj prezentuje się to tak. Mamy jakąś półkę. Tu w ogóle wszędzie da się chować rzeczy, ale no my aż tyle rzeczy nie mamy. Tutaj już wodę napoczętą. Czajniczek, herbatki, jakieś mleczko do kawy. Tu taka toaletka. I mamy king size łóżko. Dostałyśmy chyba upgrade, bo pisali do mnie, że nie ma pełnego obłożenia. Nie pokazujecie, spokojnie. No, więc mamy ogromne łóżko, ale to dobrze. Jeszcze tylko jedna kołdra by się przydała najlepiej. <laughs> Ale w sumie to jest całkiem spora. E, stoliczek do poważnych rozmów przy kawce. <laughs> No. E, I najlepsze, czyli jesteśmy na dwunastym piętrze. No i to okazało się być całkiem nawet wysoko, bo wszyscy w sumie wyglądają jak takie mrówki.
Nawet mamy własny telewizor.
Tak, płaski telewizor. Chyba to jest taki też smart, więc będziemy miały chyba Netflixa jakiegoś. Ale nie wiem, to się w sumie okaże. W każdym razie lecimy teraz na jakieś jedzonko, jak się przebierzemy, bo jesteśmy już mega, mega głodne, więc widzimy się później.
Jeszcze raz muszę to samo zrobić.
Nasza stołóweczka.
<laughs> Średnio wygląda.
No ale, ale to się nie liczy.
Zielony.
Ale w ogóle tutaj jest fajna, otwarta przestrzeń.
<laughs> Welcome to my room. Tak, wróciłyśmy do pokoju i byłyśmy na maczku. Polecam McArabia. I nie polecam, jak to się nazywało? Ja...
Y, y, Jalap, y, tak.
Jalap? Fitz, coś tam. E, e, dlatego, że <laughs> ma to bardzo mocno daktylowy smak.
Fizz, no. Dla mnie taki taki z różą. Bo ja tak
No bo tam, te, tam też jest róża, tam są chyba daktyle, róża i jeszcze coś. Taki, takim trochę kompotem to wali.
nie wiem, czy wali, ale jak wzięłam, jak wzięłam dużego łyka, to mi się zrobiło niedobrze.
Dla mnie taki trochę... I to jest ze Sprite'em jeszcze. Ja wypiłam prawie całe, bo po czasie się zrobiło trochę lepsze.
Nie.
Ale ogólnie myślę, że to nie jest pod europejskie kubki smakowe, bo to jest bliskowschodni napój. I może niech tak zostanie. Ale McArabia polecam. A my chyba się szykujemy i idziemy spać. Meldujemy się ze śniadanka. Jest już następny dzień rano. I obudził...
Już po śniadanku w sumie.
No już w sumie po śniadanku, ale byłyśmy bardzo śpiące wstając, więc yy, musiałyśmy odrobić sobie jedzeniem, bo niestety tak jak wstaliśmy tu o ósmej, to u nas jest jeszcze piąta, także kolejny dzień wstawania przed szóstą, no ale dobra. E, taki challenge na cały wyjazd.
Taki challenge.
E, no, ale w każdym razie póki co nie ma jeszcze słońca, więc będziemy sobie, nie wiem, pójdziemy coś kupić yy, do sklepu i będziemy zmierzać ku plaży, bo o trzynastej ma wyjść słoneczko, więc będziemy się opalać. Pozdro. My już idziemy sobie na plażę i powoli się...
Gigi and Osti.
Co jest?
Gigi and Osti.
Gigi and Osti. Nie, <laughs> i rozpoga...
Jak nie?
No, no tak. E, w każdym razie wracając, już się trochę rozpogadza. O, wygląda to tak.
Już nawet okulary zakładam.
Tak, okulary on, on me.
Okulary on me.
<laughs> On me. No, e, jest bardzo ładnie, widać drzewa, w sumie nie palmy, znaczy palmy też są.
Powiedz im, co sobie kupiłyśmy.
Kupiłyśmy sobie, pokażę twoją.
Albo bardziej ja kupiłam.
A, no tak, póki co Ania kupiła, bo muszę jej przejechać kasę. Ale mamy chusty, bo idziemy dzisiaj wieczorem do meczetu.
Odwie- odwiedzić Zajeda.
Tak, w, odwiedzić Zajeda w meczecie. I, i tak wygląda sytuacja. Ale jest tu pięknie. Tutaj taki park jest. Znaczy chyba to jest park, no ale tak wygląda i na mapie niby jakiś miał być. Więc miałoby to sens.
No raczej jest to park na razie.
Tak, ale no ślicznie, tak w sumie przy tych wieżowcach nagle tyle zieleni, to aż same byłyśmy zdziwione na początku. Profesjonalne przebitki.
Artlist dot I O. Music licensing reimagined.
Idziemy sobie i trochę crazy, bo tutaj normalnie jest fishing area, gdzie u nas no nie można za bardzo łowić w mieście, no w sumie w ogóle no prawie nigdzie.
W mieście, nie?
Zawsze jest, że raczej zakaz, a tutaj normalnie fishing area, dużo panów sobie e, wędkuje. Jest bardzo fajnie i przemiła pani zrobiła nam zdjęcia, więc mamy w końcu jakieś zdjęcie razem, <laughs> bo to e, jedno tak, no, no z Austrii też mamy jedno, które jest bardzo wątpliwe, no.
Jedno na wyjeździe musi zawsze być. Zazwyczaj nie są najlepsze, ale są.
Zawsze jacyś starsi ludzie nam je robią i nie ogarniają kadrowania, a tu pani...
O, water.
O, fajnie, mamy jakiś wodopój. Chyba do składania się to jest też. Bo jest też takie do góry. No, e, a tutaj pani była świetną fotografką. Zrobiła w pionie, w poziomie i z trzech różnych perspektyw kazała nam chodzić dookoła, <laughs> bo wszędzie jest ładny widok, więc mega, mega uroczo. Pozdrawiamy. Mm. Miałyśmy problem z odstawieniem hulajnogi, bo się przejechałyśmy nią. E, bo tutaj jest jakoś pokręcone ze strefami parkowania, po czym jakieś chłopy, które też mają problem, powiedzieli, że wystarczy przejść na drugą stronę ulicy, a Ania gdzieś pojechała w siną dal. No, ale już prawie tu jest, już jest.
Jestem.
A! Witamy z powrotem.
No, koron.
I teraz plażujemy. Przeszłam się na spacerek. Sobie zwiedzam plażę, ale jest świetnie, Boże, ta woda jest jeszcze taka chłodna, więc idealnie można się schłodzić, bo tutaj, no myślę, że jest trzydzieści stopni i grzeje i można, już się opaliłyśmy, więc jest super. Jesteśmy już pod meczetem. Zaraz wchodzimy.
Jesteśmy na jedzonku w... Nie wiem, co to jest w sumie, taka jakby trochę galeria food...
Taki mall jakiś.
Fu, tak, food court.
Może to jest Zayed Mall.
<laughs> Może być. Jak się wychodzi z... Z, z, z jak, jak to się nazywa? Z meczetu wielkiego szejka Zayeda.
Meczetu. Jakiego?
<laughs> No, no się tak nazywa. No i bardzo dobry butter chicken, więc polecamy. To się nazywa...
Ja mogę spróbować twojego placka?
Jak to się nazywa? Hawa Mahal?
Hawa macha.
Hawa Mahal.
Mogę spróbować?
Tak, próbuj. Wielki test placka. To jest garlic... Y, garlic naan.
Garlic. Nam.
Ogólnie to już niewiele nam zostało tego jedzenia, ale się najadłyśmy bardzo. jeden na dziesięć. W sensie od jeden do dziesięciu.
Nie czuję w ogóle tej kolendry.
No bo mało jej jest w sumie.
No. Ale jest okej, no. Dobra. Ale tego czosnku też nie czuć jakoś mega.
No, także tak. Ale zapłaciłyśmy całkiem sporo jak na fast fooda. Paragon na...
No ale może mają jakościowe rzeczy, nie?
Ale nie no. Nie no, ogólnie jedzonko bardzo dobre. Takie nie, nie jest fast foodowe, więc...
Na to, na to by wyglądało. Nie w ogóle wszystko, te placki to wszystko jest jakieś takie dobre.
No, więc wpadajcie jak będziecie.
<laughs> Jak na taką miejscówę.
No. Cheers. <laughs> Wróciłyśmy właśnie z meczetu. I spotkała nas na miejscu taka, no niemiła sytuacja, no nie powiem, że niemiła. Ogólnie jak z ludźmi tutaj mamy raczej takie dobre, dobry feeling.
Music licensing reimagined.
Ogólnie jest fajnie, wszyscy są bardzo mili. No to teraz chciałyśmy wejść do środka do meczetu. Miałyśmy zarezerwowane bilety, które zarezerwowałam już parę tygodni temu. No i miałyśmy między siedemnastą piętnaście a siedemnastą trzydzieści wejście. No i wchodziłyśmy do tego meczetu jakoś o siedemnastej dziesięć, coś takiego. No ale jeszcze zatrzymałyśmy się na zewnątrz i byliśmy takie w szoku, że nikt nie sprawdza biletów, bo myślałyśmy, że to będzie na wejściu. No ale potem ogarnęłyśmy, <laughs> Ania mnie nagrywa, że jest kolejka do wejścia do środka.
Artlist dot i o.
No i powiedzieliśmy, dobra, kurczę, no już jest dziesięć minut po tym naszym wejściu teoretycznie, ale może wejdziemy. No i stoimy się w tej kolejce, dajemy panu do zeskanowania bilety, no i tam brzęczy, że, że nie, że nie, nie możemy wejść. I on od razu mówi do drugiego, że e, wypuść je tędy, w sensie barierkami, że nie możemy wejść do środka.
Music licensing reimagined.
I mówi, no access, pażausta. I się...
Ja to bym nie zrozumiała.
No a ja zrozumiałam, no i patrzy się na nas tak po chamsku, pażausta, no i na zasadzie wypierdalać. No i po prostu się mocno zagotowałam, pan mi bardzo zepsuł humor tym wszystkim. No i właśnie, no przez to, że to była późna godzina, już nie dało się zarezerwować wejścia na, nie wiem, na, no za piętnaście minut, można było tylko na dwudziestą pierwszą trzydzieści.
Artlist dot i o.
No i musiałybyśmy spędzić tam wiele, wiele godzin.
No i już sobie darowałyśmy, więc niestety nie weszłyśmy do środka meczetu em, tego wielkiego e, szejka Zayeda, ale wejdziemy sobie po prostu chyba do normalnego meczetu, żeby zobaczyć co i jak, bo no mam straszny niedosyt, ale no niemiła sytuacja nas bardzo spotkała i tak tylko wam mówię, że y, jako przestroga wchodźcie o swoich godzinach, jak to rezerwujecie.
Music licensing reimagined.
No i
Potem nas y, dookoła jest.
a i potem jeszcze chciałyśmy przejść jakby te ogrody dookoła.
Przynajmniej, przynajmniej dookoła.
Tak, przynajmniej dookoła. No i jakiś pan do nas mówi ladies exit. A my takie, a my, że no, no, no exit.
Dobra, wykrakałem.
Artlist dot i o.
A no i chciałyśmy przejść dookoła, no i pan mówi, że ladies exit. I potem my myślałyśmy, że on się pyta, że czy chcemy już wyjść, czy szukamy wyjścia. No ja mówimy no, no, no exit. A potem kolejny pan nas zatrzymuje i jakby mówi, wy nie macie wyboru, wychodzicie. No i nie wiem w sumie o co chodziło, no nie wiem, może o to, że trochę nam włosy wystawały albo coś, ale generalnie kobitki chodziły niektóre tak naprawdę bez żadnego nakrycia na głowę, a my miałyśmy ciągle i nam nie spadało, ewentualnie kilka kłaków nam wystawało, no ale dobrze, no trudno, takie mają zasady.
Music licensing reimagined.
Ale no z tym pażausta to <laughs> zagotowałam się, no nie powiem, zagotowałam się, bo y, nie lubię takich stereotypów, że tutaj od razu blond włosy, niebieskie oczy i, i pażausta. No ale dobrze, no już przebolałam powiedzmy tą sytuację.
Artlist dot i o.
I jeszcze wam powiem, że przyjeżdżajcie tutaj taksówkami i wracajcie taksówkami, bo w sensie do meczetu, tak, bo czekałyśmy na autobus <laughs> i panowie się bili dosłownie o wejście do autobusu.
W sensie do meczetu.
Dosłownie się przepychali, bili. Chłop, który to obsługiwał, ogólnie te autobusy, musiał ich no wypychać dosłownie ze środka.
Music licensing reimagined.
No i potem wszystkimi dyrygował już, że no, że wy wchodzicie, nie wiem, coś tam, ale no finalnie tam cały czas były te tłumy, bo ciągle wychodzili ludzie z meczetu, więc stwierdziliśmy, że jedziemy taksówką, bo to byłoby trochę niebezpieczne. Jeszcze musiałyśmy się przepychać, bo tam już nie było miejsca w ogóle w środku, stałybyśmy, wypadały, ci ludzie się przepychali, no i ogólnie, no nieciekawie, więc do meczetu lepiej przyjechać sobie taksówką, bo Careem kosztuje no jakoś tam około sześciu dych. Więc jedźcie Careemem, to moja rada.
Albo Abdulem.
Z Abdulem. Prawdopodobnie któryś z nich wam się trafi. <laughs> Taki dwóch polecamy, dokładnie.
Jedziemy na safari!
Yy, pustynne safari.
Pustynne safari, żeby nie było, nie będziemy oglądać dzikich zwierząt.
Wola, wolałabym prawdziwe.
Ja też. Ale będą wielbłądy, których będzie mi szkoda. I tyle z tego, ale chyba będzie lokalne jedzenie, więc coś w końcu, <laughs> więc w końcu coś lokalnego zjemy. Poza McArabia. Dobrze, see you. U, ale ładnie.
Jest idealna godzina, bo jest golden hour i jesteśmy właśnie na tej wycieczce na pustynię, więc godzina jest wybrana idealnie. A tam są ziomale, e, influencerzy chyba z dronem.
Okej.
Ej no, tak nie mówimy na tym kanale. Krejzole.
No, można tak mówić.
Są krejzole i oni są e, śmieszni, chyba są z Niemiec. Ale on jest piękny. Hello.
Hello, my friend.
A mi się ręka trzęsie. Już z tych emocji. A mam paznokcia. Tragedia, od czegoś mi zafarbował. O takiego mam dziarę, pierwszą w życiu. Kibel na pustyni.
Hejo, wróciłyśmy właśnie z wycieczki na pustyni, co się chwalę. Tym już to chyba pokazywałam, ale pochwalę się jeszcze raz. Ogólnie byli przecudowni ludzie, wycieczka fajna. Jedynym słabym punktem tej wycieczki były wielbłądy, bo były niestety za drutem kolczastym. Było ich mnóstwo na bardzo małym terenie i no, był ogólnie to bardzo przykry widok. Mm, ale cała reszta super. Było zrobione bardzo fajne show, pan nas wziął na scenę. <laughs> Był chyba tradycyjny taniec tanduri, jakoś tak to się nazywa. Było bardzo dobre jedzenie. Um, zjeżdżałyśmy też sobie po wydmach. <laughs> Mam tutaj widownię na żywo. E, zjeżdżałyśmy sobie po wydmach na sandboardzie. I co my tam jeszcze robiliśmy?
Trochę za dużo powiedziane.
No to, że jechałyśmy, to trochę za dużo powiedziane, bo ledwo dało się na tym ślizgać. Um, ale tak, miałyśmy w ogóle fajnych ludzi, z którymi jechałyśmy z Abu Dhabi samochodem, e, takich e, państwa z... Chciałam powiedzieć Korei Północnej, dlatego, <laughs> że, dlatego że się za dużo ostatnio naoglądałam Oj Wojtka i Podróże Wojownika, e, ale byli z Singapuru. E, no i miałyśmy też dwóch takich chłopaków z Niemiec, z czego jeden jest Polakiem, tylko nie umie mówić po polsku. E, więc fajne towarzystwo i właśnie te piękne ujęcia z drona były robione przez nich. Także tak, e, ogólnie mogę podlinkować wycieczkę i była naprawdę bardzo, bardzo fajna i mogę polecić, bo w uczciwej cenie wszyscy bardzo mili pracownicy i właśnie naprawdę dobre atrakcje. No poza tą jedną. Ale z grubsza myślę, że wycieczka bardzo fajna.